Witam serdecznie wszystkich na W G Warmia. Dzisiaj mamy czternastego lipca. Organizujemy drugi lot treningowy z miejscowości Biesal. Pokażę pogodę. Za chwilę wypuścimy o godzinie siódmej. Praktycznie już jest słonecznie, pod wiatr lekki. Gołębi jest zakoszowanych sześćset pięćdziesiąt. Coś tam zostało ostatnio. I startujemy. Dzisiaj puszczam wszystkie razem. Jedna strona, druga. Gołąbki powoli się podnoszą. Tu jest dość blisko las. Dobry lot. Pozdrawiam.